Cześć! Dzisiaj mam dla Ciebie poradnik Lightroom w 15 minut, czyli najważniejsze kroki i najważniejsze funkcje, jakie się robi ze zdjęciami, żeby nadać im fajny klimat. Zaczynamy. Ten poradnik nagrywam dla Ciebie na tym sprzęcie, który dostałem do testów od MSI P65 Creator z mocną grafiką od NVIDIA, dlatego będę mógł Ci pokazać też, co sobie w Lightroomie włączyć, żeby szybko, sprawnie na nim pracować. Gdy pierwszy raz odpalisz Lightrooma, no to nic się nie dzieje, jakoś mało gościnnie nas wita. Dlatego, że Lightroom to nie jest przeglądarka zdjęć, tu nie można sobie skakać po dysku i przeglądać zdjęcia. To jest baza danych, to jest katalog, więc żeby to wszystko zadziałało, musimy zrobić pierwszy krok, czyli zaimportować zdjęcia. Więc klikamy tutaj. W okienku importu pierwszą rzeczą, którą wybieramy, to źródło, skąd bierzemy zdjęcia. I są dwa główne scenariusze. Albo masz już te zdjęcia gdzieś skopiowane na dysku, czy to na laptopie, czy to na dyskach zewnętrznych. A drugi scenariusz, bierzesz po sesji kartę i z niej będziemy te zdjęcia kopiować. Ja już wcześniej skopiowałem zdjęcia na dysk C, więc wybieram sobie stąd folder foto, tu jest sesja z Julką i mogę zejść na każdy podfolder z sesją albo pójść trochę poziom wyżej i włączyć tą funkcję, żeby Lightroom też uwzględnił wszystkie podfoldery. Super, jeżeli pierwszy raz importujesz swoją całą kolekcję zdjęć i pierwszy raz wrzucasz do Lightrooma. A teraz się ukryję, żebyś widział cały ekran, bo ważna będzie prawa strona. Tu wybieramy zdjęcia, które mają do Lightrooma trafić, więc można sobie te totalnie nieudane odznaczyć. No, z sesji z Julką to mało takich. <laughs> A następnie wybierasz operację. Czy te zdjęcia zaznaczone mają być tylko dodane do katalogu, czyli Lightroom ma się o nich dowiedzieć, czy ma też fizycznie skopiować pliki. Więc jeżeli byłyby to zdjęcia na karcie, to pojawi się operacja kopiowania i wtedy mówisz OK, na dysk C czy D, czy dowolne inne miejsce, które wybierzemy. I tu jeszcze wybierasz potem sobie konkretnie folder na dysku i jeszcze możesz dodatkowo powiedzieć, żeby stworzył jeszcze podfoldery, na przykład po dacie. Świetna sprawa, jak z wakacji na przykład się przyjeżdża, czy jakiejś kilkudniowej sesji i wtedy sobie organizujemy jeszcze po folderach. Ale ponieważ one są już na dysku, ja tylko wybiorę operację dodawania i zobaczmy, co tu się dzieje. Pierwsza rzecz to jak duże mają być pliki podglądów, czyli właśnie te małe obrazki, na których Lightroom pracuje. Czy mają być minimalne, czy ogromne, w sensie 1 do 1, 100% lub polecam Ci to zostawić, ewentualnie minimal. Im większe będziesz budował, tym wolniej będzie import trwał, tym wolniej będziesz pracował w Lightroomie. A druga rzecz to jest, co ma się zadziać ze zdjęciami podczas importu, więc możesz już na tym etapie na przykład powiedzieć, że po wgraniu od razu przerób je na czarno-białe. Nie polecam robić, bo to znowu trwa, a my jeszcze nie wiemy, jakie zdjęcia nam się podobają. I możesz nadać sobie słowa klucza, na przykład portret. I to będzie nadane wszystkim zaznaczonym zdjęciom. No to import.
Import się udał, proszę, i trafiamy do biblioteki, czyli do tego modułu, gdzie organizujesz, porządkujesz, filtrujesz i wybierasz, czyli robisz selekcję najlepszych zdjęć z sesji. To przyjrzymy się, co tu się dzieje, znowu się ukryje. Pierwszą rzeczą, którą tu widać, to foldery, czyli struktura fizycznie na dysku. Więc zobacz, jest dysk C, jest konkretnie ten folder, który importowałem i mogę prawym przyciskiem nawet zobaczyć, gdzie to na dysku siedzi. Także dysk C, foto Julia. I to są moje zdjęcia właśnie rawy. Tu jeszcze taka ciekawostka, bo taka zielona ikonka się pojawia przy dysku C. To oznacza, że dysk C jest podpięty i masz dostęp do plików źródłowych. Ale jeżeli byś zaimportował zdjęcia z zewnętrznych dysków i te dyski wypiął, to nadal będziesz widział miniaturki z tych zdjęć, możesz robić selekcje, nadawać gwiazdki, tworzyć kolekcje, a nie musisz mieć podpiętych dysków. Także to jest ta zaleta właśnie bazy danych. To zróbmy teraz selekcję, czyli wybierzmy najlepsze zdjęcia. Najprościej, jeżeli ja wcisnę klawisz E i oglądam sobie zdjęcia teraz z sesji, to mogę nadawać zdjęciom gwiazdki. I do tego służą skróty klawiszowe od 1 do 5. 1 to jedna gwiazdka, ona się pojawia tutaj, no 5 to 5 gwiazdek. Więc wystarczy, że teraz my sobie podadajemy gwiazdki. O, tu jest ładnie, tu jest ładnie. Może to i to. No dobra. I skoro już mam nadane gwiazdki, to teraz mogę te gwiazdki odfiltrować i do tego służy tutaj ten panel z gwiazdeczkami. Wciskam sobie jedną gwiazdkę i Lightroom mi pokazuje zdjęcia z jedną gwiazdką lub więcej. To wszystko oczywiście możesz sobie tu skonfigurować, jak chcesz dokładnie z jedną oglądać. Przy selekcji organizacji możesz też wykorzystać inne sposoby, na przykład możesz nadać flagę, taką białą flagę sobie tutaj wstawić, skrót klawiszowy P od pick. I jeszcze jeden mechanizm, który pomaga, to są kolorowe etykiety, na przykład możemy nadać zieloną etykietę lub skróty klawiszowe, tak jak gwiazdki były od 1 do 5, to skróty klawiszowe do flag to jest 6, 7, 8, więc szóstka czerwona, siódemka żółta. I znowu możemy to wszystko filtrować o tutaj, pokaż jedynie zielone z jedną gwiazdką i więcej. A już skoro tak różne tutaj mechanizmy wykorzystuję, to teraz przejdziemy do drugiego panelu, kolekcje. Kolekcje to nic innego jak właśnie sposób organizacji sobie swoich sesji, niezależnie od tego, w jakich folderach siedzą. Na przykład możesz zrobić kolekcję portfolio i będąc tu w sesji z Julką, wybierzmy jeszcze raz te zdjęcia, jedna gwiazdka i więcej i te przenieśmy do portfolio. To, co jeszcze możesz zrobić w bibliotece, to on ma świetną wyszukiwarkę. Lightroom to taki Google twoich zdjęć, więc jeżeli naciśniesz klawisz backslash, wyjedzie ci tutaj taki panel. Tutaj zobaczymy sobie metadane.
Możesz wyszukać zdjęcie po dacie, możesz wyszukać zdjęcie, jakim aparatem były robione, lub możesz sprawdzić z twoją ulubioną na przykład ogniskową, czyli jakie zdjęcia były strzelane, w tym przypadku 50 na moim Nikonie Z7. Więc mogę sobie od razu powiedzieć, aha, to była 50. A teraz przejdźmy na prawą stronę w module biblioteki. Pierwszy panel to Quick Develop, czyli szybka obróbka. Możesz zaznaczyć sobie z shiftem wiele zdjęć i na przykład wszystkim poprawić ekspozycję. To samo z balansem bieli, czy z teksturą Clarity lub na przykład możemy podbić kolory. Ten panel służy do takiego zgrubnego poprawiania zdjęć, no ale właśnie jeżeli masz dużo niedoświetlonych, czy coś jest nie tak z kolorem, to szybciutko sobie poprawisz od razu całą masę zdjęć. A co tu mamy poniżej? Słowa klucze. Mówiłem, że Lightroom to taki Google twoich zdjęć, więc warto nadać słowa klucze zdjęciom, bo potem będziesz je łatwiej wyszukiwać. Więc możesz sobie na przykład tutaj dodać, że jest to plener, a nie studio. Poniżej masz jeszcze metadane, czyli wszystkie informacje o zdjęciach. Możesz nadać tytuł, opis i to się przydaje znowu przy wyszukiwaniu. No ale to ma być szybki poradnik, więc tyle by było w module biblioteki. Przejdźmy do modułu Develop. Moduł Develop to cyfrowa ciemnia. To tu pracujemy nad zdjęciem, będziemy poprawiać ekspozycję, balans bieli, kontrasty, a czasami nawet da się jakieś tam przeszkadzajki z tła też usunąć, bo Lightroom parę możliwości też graficznych, jak Photoshop ma. Ale żeby on sprawnie działał, mówiłem, że opowiem trochę o tych ważnych ustawieniach, więc wejdźmy do preferencji. Edit Preferences. W zakładce Performance upewnij się, że masz oto Full Acceleration. To oznacza, że Lightroom z twoją kartą graficzną po prostu się dogadują i w pełni wykorzystują akcelerację sprzętową. Tutaj wszystko ładnie ze sobą działa, także MSI P65 Creator i NVIDIA GeForce GTX 1070, one ze sobą dobrze gadają. Ty zobacz, czy tam wszystko u Ciebie też jest ok. Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą możesz zrobić. Upewnij się, że masz właściwe sterowniki do swojej karty. NVIDIA wypuszcza dwa rodzaje. To jest Game Ready Driver i one są optymalizowane pod gry, często uaktualniane i jest stabilniejsza wersja dedykowana dla twórców. To jest Studio Edition czy też Creator Edition. Ma różne nazwy. Ale to właśnie tą polecam Ci zainstalować, bo wtedy one więcej wyciągają z takich aplikacji jak Lightroom Premiere, no, dla twórców. Dobra, wracamy do modułu Develop. Po lewej stronie najważniejszą rzeczą są presety, czyli gotowy zestaw ustawień różnych tutaj suwaczków, który nadaje różny klimat jednym kliknięciem. To jest tak, że jak tu klikniesz, to po prostu dostajesz różne ustawienia, które możesz robić ręcznie, a potem możemy jeszcze sobie te rzeczy zmieniać. Tu masz przycisk Reset, który bardzo się przydaje, jak trochę namieszasz. W panelu Historia za to widać wszystkie zmiany, jakie były robione od importu i możesz przez to wrócić do dowolnego stanu zdjęcia. To jest fantastyczne, w Photoshopie tego nie ma. Zamkniesz plik i tracisz historię, a tutaj to wszystko zostaje, bo jest zapisane w bazie danych.
Gdy chcesz mieć więcej miejsca, to polecam ukryć ten panel. Dobra, mamy już tylko Julkę i prawy panel, więc po kolei. To, co uwielbiam w Lightroomie, to praca już na samym histogramie, więc wystarczy, że kliknę myszką i mogę już rozjaśniać lub przyciemniać całą ekspozycję. To samo dzieje się tutaj z suwaczkiem ekspozycji, no ale jakoś wolę pracować na obrazku niż na suwaczku. Więc co możemy z tym zdjęciem zrobić? Wyciągniemy cienie, leciutko rozjaśnimy to zdjęcie, no i powiedzmy, że jest ok. Poniżej histogramu mamy pasek z narzędziami, o tutaj, i najważniejsze na start to kadrowanie, także przykadrujmy to zdjęcie. Od razu dostajemy podpowiedź właśnie z regułą 3, 1 trzecia, 2 trzecie i jeżeli bym teraz zaczął kadrować, to nie trzyma mi Lightroom proporcji, więc warto sobie tą kłódeczkę zostawić lub wybrać konkretny preset, na przykład 1 na 1 to kwadrat. Tutaj masz do wyboru zmiany lokalne, filtr radialny, zbliżmy tutaj, czy filtr gradientowy. No to po kolei, weźmy sobie filtr radialny. On służy na przykład do tego, żeby sobie rozjaśnić czy przyciemnić konkretny punkt. Więc jeżeli już zaznaczyłem twarz, to mogę dwa razy klikam na dowolnym suwaczku, mogę resetować. I to jest coś, co ładujesz do tego filtra. Więc weźmy sobie na przykład, wyciemnimy, o proszę, i można w ten oto sposób wszystko, co jest poza kółkiem, przyciemnić, ale można też to rozjaśnić i tak dalej. Więc to jest narzędzie do pracy lokalnej, podobnie jak ten filtr tutaj, Graduated Filter. Szybki import zdjęć. Będzie mi łatwiej pokazać, no właśnie, narzędzia w Lightroomie, więc wracam do modułu Develop, skrót klawiszowy D i załadujmy ten filtr Graduated, czyli oznaczam go sobie, pociągnąc myszką i teraz zobacz, mogę do tej części filtra załadować konkretny parametr, na przykład właśnie poprawa ekspozycji. Filtr działa tu z pełną mocą, a tu przechodzi, zanika, tu już nie działa. Tych filtrów możesz sobie rysować kilka. Poniżej tych narzędzi mamy balans bieli, to white balance. Jeżeli strzelałeś w rawie, wybrać dowolny preset w aparacie lub możesz sobie tym suwaczkiem tutaj samemu zmieniać. Backslash, tak jest zdjęcie surowe, tak jest po, wydaje mi się, że znacznie lepiej. Jeżeli masz na zdjęciu coś, co ewidentnie było białe, możesz wykorzystać pipetkę, białe, czarne lub szare tak naprawdę. Wtedy on przywróci balans bieli do takiego neutralnego.
Poniżej balansu bieli i zabawy z ekspozycją, którą już pokazałem tutaj na histogramie, mamy cały panel poświęcony wyrazistości zdjęcia, presence, tekstura, clarity i dehaze, czyli odmgławiacz. Więc tekstura to są takie, zobacz, szczegóły w detalach. Zobacz, jak ta karoseria tutaj dostaje życia. To jest świetne właśnie do wydobywania szczegółów. A clarity, to klarowność zdjęcia, ona działa agresywniej, tak nazwijmy to mocniej. Ona fajnie działa z architekturą, z osobami absolutnie nie polecam. A dehaze to odmgławiacz. Weźmy na przykład to. To co robi dehaze? No tutaj na minus to doda mgły, a tutaj zacznie wydobywać kontrasty. Oczywiście polecam nie przesadzać. Kolejne to suwaki dotyczące kolorów, jaskrawość, vibrance i saturacja, czyli nasycenie. To tu mamy zdjęcie z kolorami. Wibrancja, czy też jaskrawość, to jest takie inteligentne dodawanie kolorów. A saturacja dosyć agresywnie, czyli można bardzo przesadzić, zwłaszcza z czerwonymi i pomarańczowymi. Wibrancja daje więcej koloru tym, które są mało nasycone, no i lepiej traktuje kolory skóry. A saturacja wszystkim nasyconym i nienasyconym albo zabiera, albo dodaje. Osobiście wolę wibrancję. Poniżej masz panel krzywych, czyli dokładnie to, co w Photoshopie. Więc jeżeli weźmiesz dowolne zdjęcie i byś chciał na przykład nadać kontrast, to tutaj mógłbyś kontrast robić tu w panelu właśnie tym podstawowym, ale możesz też robić to już dokładnie w panelu krzywych. Na przykład rozjaśniamy jasne części zdjęcia, prawą stronę histogramu, wyciemniamy ciemne, no i voilà. Kolejny panel to kolor i do tego celu wziąłem kolorowe zdjęcie. Masz świetne możliwości pracy nad kolorem. Znowu polecam te właśnie bimbołki, czyli toggle po angielsku. Klikasz i tu jestem teraz w zakładce Hue, czyli barwa. Wystarczy, że najadę teraz na dowolną barwę, na przykład na zieloną i klikając myszką jadąc w dół lub w górę, zaczynam modyfikować kolor. Znowu to jest to samo, co tutaj w suwaczkach, ale możesz w bardzo prosty sposób na przykład wydobyć lazur morza. Może niekoniecznie z Bałtyku, ale na pewno się przyda przy ładnym niebie. Kolejne na dole to nasycenie i znowu możemy na przykład jeszcze bardziej dodać niebieskich barw. A luminance to jasność konkretnej barwy, na przykład możemy wyciemnić wszystkie fiolety, wyciemnić niebo i rozjaśnić żółte. A co z czarno-białym? Jedziesz do góry i tutaj jest black and white. Gdy klikniesz, zdjęcie zmienia się w czarno-biały, a cały panel HSL też ma już teraz odpowiednik BNW Black White. Znowu bimbołek i możemy kliknąć na dowolnej barwie. Możemy sobie niektóre rzeczy w zdjęciu właśnie wyciemnić, rozjaśnić i mamy bardzo atrakcyjne czarno-białe zdjęcie.
A jak już mamy czarno-białe zdjęcie, to możemy wykorzystać panel split toning, czyli wlewania barw w highlights, czyli w jasne części zdjęcia możemy wlać jakąś farbę i w ciemne części zdjęcia, czyli na przykład możemy zrobić sepię. Wybieramy na przykład właśnie taki sepiowy kolor i mamy fantastyczną sepię. <laughs> Split toning oczywiście zadziała też do kolorowych zdjęć. Zapraszam Julkę na plan i wlejemy w ciemne części zdjęcia na przykład odrobinę jakiegoś tutaj fioletu, magenty, a w jaśniejsze części zdjęcia na przykład odrobiny żółci, czerwieni. To jest color grading w dużym uproszczeniu. Znowu, takie zmiany robi tylko ten panel, a twoje zdjęcia mogą zyskać taki instagramowy look, albo reklamowy look, jak kto woli. Kolejny panel poniżej to detail, czyli szczegóły. Służy do wyostrzania zdjęć, także możesz nadać zdjęciu. Zobacz, co tu się dzieje. Mamy bez ostrości, mamy z ostrością i jakkolwiek ostre te zdjęcie by nie było, to możesz je dodatkowo wyostrzyć. I taki pro tip tutaj, jeżeli z Altem naciśniesz na masce, to zobaczysz, gdzie ta ostrość działa. Ja teraz przesuwam w górę i on zaczyna działać tylko w największych kontrastach, więc teraz zaczyna ostrzyć jedynie kontrasty, a nie tak jak tu każdy piksel. Więc bardzo polecam sobie z Altem zobaczyć, gdzie ci ta ostrość działa. Poniżej Noise Reduction, czyli usuwanie szumów, więc jeżeli masz kiepskiej jakości zdjęcie lub zrobione w ciemnych warunkach, to możesz sobie tutaj ten szum usunąć. No to zdjęcie było w bardzo dobrych warunkach. To był Nikon Z7 na 85 ISO 100, tu szumów nie będzie. Kolejny panel to Lens Correction, czyli poprawa wad obiektywu, zniekształceń, które obiektywy nadają, więc wystarczy, że sobie tutaj zrobisz Enable Profile Corrections i wtedy wczytane profile tutaj spowodują, że Lightroom sam zgadnie, no dobra, skoro strzelałeś Nikonem, takim obiektywem, to pewnie dodał ci winietę i troszeczkę na przykład zabaryłkował ten konkretny obiektyw. Więc jeżeli lubisz, to możesz sobie to włączyć, ale dla mnie akurat te, nazwijmy to wady obiektywu, całkiem fajnie działają. Wolę takie zdjęcia. No ale to już twoja decyzja, czy wolisz tak zdjęcie, czy tak. Kolejny panel, który się bardzo przydaje przy zdjęciach architektury, to Transform, czyli korekcję perspektywy. Jak zrobisz auto, to całkiem nieźle sobie z reguły radzi. Możesz tu jeszcze powiedzieć, żeby wykadrował za ciebie. To już nie zawsze dobrze działa, więc moglibyśmy z powrotem wrócić do kadrowania i trochę to zdjęcie sobie poprawić. Na przykład wywalimy sobie tą ostatnią skrzyneczkę i zrobimy na przykład takie zdjęcie. Jeżeli zrobię backslash, to zobacz, jak pochyłe były, dlatego że to był szeroki kąt i było z niskiej linii robione zdjęcie, a po poprawieniu przez transform dostaję wyprostowane słupki.
No i co nam tutaj poniżej zostaje? Efekty, czyli takie końcowe dodawanie klimatu. Możemy sobie dodać winietę, bo zobacz, że ja teraz przykadrowałem to zdjęcie. Nie jest to oryginalna winieta, tylko post-crop vignetting, więc po kadrowaniu mamy teraz ładnie winietkę dodaną. Możemy też dodać moje ulubione ziarno, a jeszcze zrobimy sobie to w czarno-białym i podbijemy trochę kontrasty. No i w ten oto sposób uzyskujemy efekciarskie zdjęcie z takiego takie. Plus 3 punkty do lansu. Gdy masz już swoje ulubione zdjęcia z sesji, te wybrane, zrobione i myślisz o nich jako o zdjęciach do portfolio, to możesz wykorzystać jeszcze jedną fajną funkcję w Lightroomie, to jest Enhance Details. Ja zejdę na poziom jednego zdjęcia, to jest o tu w menu, nawet skrót klawiszowy dorobili. Ta funkcja bardzo mocno korzysta właśnie z karty graficznej i tego parametru, który wcześniej pokazałem, czyli pełnej akceleracji sprzętowej, ale i tak dużo czasu zajmuje. Zobacz, że przy moim Nikonie Z7 47 megapikselach 15 sekund na zdjęcie. Przy gorszej grafice, przy braku wsparcia sprzętowego, to to by się jeszcze znacząco wydłużyło. Nie polecam oczywiście tego robić z każdym zdjęciem, jedynie z tymi, z którymi chcesz zostać na dłużej. No i na koniec pozostaje nam ostatnia czynność, eksport, czyli przygotowanie zdjęcia albo na wydruk, albo do publikacji w sieci. Więc wracamy tutaj i klikamy prawym przyciskiem eksport. I tak jak w Lightroomie można potem sobie robić presety, różne ustawienia. Na razie najprostsza czynność. Wyrzucimy zdjęcia na desktop, możemy zmieniać ich nazwę i określamy, czy to będzie JPEG, PSD, TIFF, także też formaty możemy określić. Zostawmy jak jest, ustawmy sobie JPEGa o dłuższym boku 2048. Dodatkowo wyostrzymy, to jest fajna rzecz, można wyostrzyć na wyjściu, tego nie trzeba robić w Photoshopie. I możemy też stworzyć własny watermark, czyli na przykład gdzieś tam w rogu sobie coś własnego dopisać. Eksport. No i to by było na tyle w tym poradniku. Nie wiem, czy się wyrobiłem, chyba w 15 minutach nie zdążyłem. Zobacz, że nade mną tam na pasku jeszcze masz dodatkowe moduły. Ten Lightroom to jest kombajn, tu naprawdę wiele można. To nie jest tylko wywoływarka zdjęć, a nawet przy wywoływaniu tylko pobieżnie pokazałem Ci najważniejsze funkcje. Ale to, co chciałbym, żebyś wyniósł z tego filmu, to to, że Lightroom jest przyjemny i bardzo prosty. I to są proste rzeczy, które pozwolą Twoim zdjęciom nadać fajny klimat. A do tego oczywiście dobry sprzęt i będzie Ci się pracowało sprawnie i przyjemnie, a to ważne w fotografii, żeby tą radochę mieć na każdym etapie, a nie tylko podczas naciskania spustu migawy. Jeżeli Ci się podobało, to zapraszam, zobacz sobie moje inne poradniki, zostań koniecznie na kanale, tam zasubskrybuj, dzwoneczki i tak dalej i daj znać, co Ci się jeszcze przyda. Trzymaj się, cześć.